Siemaneczko, z tej strony Artidu i jesteśmy w kolejnym odcinku na tym kanale. Jesteśmy w Crash Bandicoot N. Sane Trilogy. Było za siedemnaście złotych na Steam. Zobaczymy, jak to będzie nam szło. I gram na padzie. Tego, że na klawiaturze nie ważcie się grać, bo to strasznie trudno.
It's Crash Bandicoot!
To jest trzy w jednym. O, trzy części w jednym. I jest pierwsza część, druga i trzecia. I ja sobie już grałem, ale nie do końca, więc w game. Yy, Okej. Patrzcie.
But, Doctor Cortex, we haven't determined the cause of past failures. <laughs>
Moron! This Bandicoot will be my general.
Cortex chce zrobić na Crashu takie badania.
He will lead my Cortex Commandos to world domination. This time, I shall reign triumphant.
Tamten to jest in Intruz Brio. No, pomocnik Crasha.
We are closer than ever before.
O, i tutaj Crash Bandicoot.
Quickly, into the vortex!
Doctor Cortex, the vortex is not ready.
Tamte w tych klatkach to właśnie było
We have no idea what it could do.
y, bossy, które będą w tej części. Patrzcie.
Failure again. Capture him!
I wypadł przez okno.
Prepare the female Bandicoot.
O. To jest Tawna. Dziewczyna Crasha. I jesteśmy. Przypłynęło nas do brzegu. No i jesteśmy. I jak, jak się na pięć razy no poskoczy na skrzynki, to wtedy nie niszczymy z Umpa Lumpa. Owoce lumpa. W skrzynkach są życie. Na początku będą cztery, a później jakoś się będzie zdobywać. Są kraby, można na nie poskoczyć. I jest maska. On, ona nam daje dodatkowe życie. Jeszcze jest niezniszczalność, ale to wiecie. No to będzie później. Jak się zbierze dziewięćdziesiąt dziewięć żyć, to wtedy... O, i te się niszczy. Jak się zbierze dziewięćdziesiąt dziewięć żyć, to wtedy się odblokuje osiągnięcie. Ale y, będzie też to.
Że jak się też do y, tych owocków umpa, wtedy właśnie y, się odblokuje też nam życie, więc to też jest dobre. Zobaczycie, nie wiem, czy to jeszcze w tym odcinku, czy nie. I trzeba zbierać wszystkie skrzynki, żeby właśnie y, odblokować klejnoty. Nie wiem, czy to zrobię na sto procent, ale zobaczymy. Taka skrzynka z checkpointem to jest checkpoint. No i na górze, jak się klika Y, to ma się liczbę też skrzynek tyle. O, i patrzcie, i mamy niezniszczalność i możemy tak sobie lecieć. Patrz. O! Skrzynka tutaj była. Okej. Nie wiem, czy tutaj coś było. Więc sobie idziemy tu. O! I, i te skrzynki tym to można tak. Trzeba to zrobić tak. Ja mam już wyczucie i trzeba... Niech to! Nie udało się nam. No ja też się na początku z tym męczyłem. To było trudne. Jak się, jak się straci wszystkie życia, to się od nowa robi poziom, więc... A. Okej. Teraz. O nie! Żółw. O żółwia zahaczył. Okej. No, czemu ja zahaczam? No! Nie wiem. Co się dzieje? Mam trzy życia tylko. Przecież... Patrzcie. No! Nie mogę na niego skoczyć. Co się dzieje? Tutaj go omijam. Tutaj. Hej, udało się. Pyk, pyk, pyk. Musimy zdobyć do więcej żyć. Bo mamy tylko dwa. Jak zginiemy, to będzie po nas. Okej. Idziemy. Oby teraz nam się udało. O! Jest! Udało nam się! Bo teraz, żebym nie zginął. No. I, ma, i mamy tutaj. Ten poziom da się zrobić następny. Się wracamy. Wracamy się. Jak się skoczy na żółwia, to wtedy nie ma... Wtedy się staje trampoliną. Okej. Wracamy się.
I będzie ostatnia skrzynka, jest ta. Pyk. I mamy klej, klejnocik. No. Pięknie. I są dwa klucze w tej grze. Więc dzisiaj sobie może zrobimy poziomy. Kolejny to jest Jungle Rolls. Nie wiem, czy tutaj się da. I patrzcie, tutaj jest taki teleporter, co przeniesie do ostatniej mapy was, do tych dwóch poziomów. Ale one są strasznie trudne. I na, na razie tego nie zrobimy. Dopiero na końcu. Ale na razie zaczynamy poziom Jungle Rolls. Jesteśmy. Okej. Mamy oczywiście maskę. Do skrzynki T N T. I, I je nie niszczymy, tylko skakujemy na nie i uciekamy. I one się liczą też jako skrzynka. O. To się skakujemy. Pyk. Punksy. I, i, I są te roślinki i one zjadają, jak się nie pośpieszymy. O, a tego byśmy nie chcieli. Okej? Mamy niezniszczalność. Lecimy. Problemu. To. I tego po-, poziomu nie zrobimy na sto procent, dlatego że tutaj potrzebujemy klejnocik. No na razie tego nie, bo nie mamy. Więc sobie na razie lecimy. Nie musimy zbierać wszystkich skrzynek, bo to później może. Ale możemy zebrać. Tutaj jest też mega ważne, bo jak chcesz się zebrać życie, to trzeba cyk i pyk. I szybko uciec. No. Pyk. Nie wiem, czy tutaj nie ma. Myślałem, że będzie skrzynka T N T, ale nie ma. O. I są no bonusy, jak się odblokuje. Jak się odblokuje właśnie wszystkie obrazki sauny. Jeszcze jest Intrusabrio i Neocortexa.
Jak się przytrzymuje A, to wtedy się wyżej skacze. Pyk. I mamy i Cortex ją porywa. Niestety. W końcu ją uratujemy na końcu. Okej. To lecimy. Nie wiem, czy nam się uda w tej serii, żebyśmy zgarnęli dziewięć. Tam były potrzebne... Tam były trzy skrzynki, ale nie mogliśmy. Nie musieli. A żeby zdobyć na kolorowy klejnot, to wtedy... Wtedy trzeba nie zginąć w poziomie. No i do kolejnego. Gret. Nie wiem, czy ja zrobię, ale mam nadzieję, się uda nam. O, to to jest taki je-, jeden z poziomów, który też jest ciężki, ale też może być taki, no też może być przyjemny dla innych. Mamy niezniszczalność. Lecimy. Okay. Teraz, żeby to odblokować, to trzeba uderzyć, skoczyć i uderzyć. Przyjmujecie? Pyk. I mamy checkpoint. Na tą mapę y, nie można skakać. O! Teraz, żeby zdobyć niezniszczalność, to, to trzeba skoczyć na żółwia. Pyk. Nie ma znów niezniszczalność. O, i tutaj widać, że znów będzie jakiś bonus. Ich chyba w każdym no poziomie są bonus. Ale nie jestem pewny. Uwaga, trzeba mega uważać. I są z ogniem. Nie będę ryzykował. A dobra. <laughs> Okej, i mamy kolejny bonus. Staną. Sobie tak robimy. Pyk. T N T. Niech nam wybuchnie. Pyk. Udało się. Zgarniemy to. Bierzemy tą skrzynkę. Ja! Niech to. O, i w, i w bonusie się nie, nie, nie tracisz. W bonusie się tracisz. Mamy dziesięć. Tutaj zgarniemy.
Pyk. Znów. Pyk. Pyk. Wybucha. Okej. Pyk, pyk, pyk. Pyk. I tutaj zgarniemy dwie. To jedenaście. I zgarnęliśmy trzy życia, będziemy mieli trzynaście. Jeszcze osiem skrzynek nam brakuje. Okay. No i patrzcie, i znów tutaj nie zrobimy tego po poziomu na sto procent, bo nie mamy klejnotu. On nas zaniesie tam. Ale nie ma jak się tam dostać, żeby oszukać, no to. Jesteśmy w Boulders. Boulders. Zobaczymy, co to będzie. Ale chyba mi się wydaje, że to będzie o czym. Tak. To będzie ucieczka przed kulą. Bardzo znany taki gier. Ucieczka przed kulą. Zobaczycie, jak Crash jest wystraszony, że, ku-, że przed kulą ucieka. Patrzcie. I trzeba biec w stronę ekranu. I unikać przeszkody, więc to też jest trudne. I tutaj się zatrzymuje. I będzie nas dogodziła kolejna kula. Więc to też jest trudne. Pewnie ja zginę. A jak nie zginę, to będę zaskoczony, bo ja ten poziom próbowałem dużo razy. A! Co jest? Patrzcie. O, jak? No widzieliście, w jakim momencie się zatrzymałem? Już myślałem, że się gra zbugowała. A tu, a tu jednak Crasha kula u, u nas to po prostu zgniotła. I patrzcie, przedtem było tutaj życie, a teraz nie ma życia. Jest normalna skrzynka. Widzimy. Ja. To te wyrwy są mega duże. A! Uff. Szczęście. I, i mamy tutaj checkpointa. Czasami się pa, pa, pa zaci. Ale na szczęście nie działa. Teraz takie do przepaści. Mega to jest trudne.
Patrzcie! A! Żeby jeszcze zebrać tutaj wszystkie skrzynki. No to jest dopiero. No patrzcie, jak Crash jest wystraszony. A! Wow! Patrzcie! I nam się udało, tylko, tylko jeden raz zginąłem. I mamy klejnocik. Więc spoko nam to idzie. Ucieczka przed kulą. Drugi klejnocik. Na pierwszy odcinek dziesięć procent. Dobrze. Ej. Teraz mamy ups teren. Zobaczymy. Ulala. Chyba. O, i to jest poziom, w którym musimy przeskakiwać przez te takie wodę i łuk. O, ja pamiętam, że, że ja się męczyłem z tym listkiem, żeby zobaczyć. To było trudne. I one się nie zatapiają, te listki. Więc to się śmiało. Okej. Więcej. Pyk. Jest. Czekamy na list. Udało nam się. Ja! Było blisko. Mamy podwójną maskę. No i tutaj też na sto procent tego nie zrobię, bo potrzebne noty. Ej, noty. Będzie ciężko zdobyć. Okej, mamy ko-, kolejny bonus. Sobie grałem już to, więc idzie mi w tym dobrze. Patrz. <laughs> Ja nie zauważyłem. No bonus można no, no powtarzać w każdej chwili. Oho. Okej? Ja! Aż myślałem, że ja tego nie zrobię.
Żyć. A my? O, patrzcie. Są potrzebne. Taty. Teraz Ana walka z pierwszym bossem Papu Papu. Zobaczycie, co się odblokuje, jak się zrobi tę walkę z Papu Papu. I my metoda na Papu Papu siedzieć na krześle i, i, i później jak on nie widzi, to właśnie na niego naskoczy. On ma... On jest mega prosty. Robi piruety. Jeszcze dwa życia, tak? Więc ta walka jest prosta. Pyk. I ostatni już. On robi ciągle to samo. Więc ty się wyśmiać. Pyk i pokonany. Udało się. Go pokonaliśmy. Miał to. Patrzcie. Odblokowała Coco. Siostra Crasha. Teraz dać Coco. Coco, ale teraz tyle w dzisiaj. Nara! Para!